Setkę z panią nagramy, a ty stań obok i przeszkadzaj nam.
Ale ja się będę malować. <laughs>
To nie szkodzi, niech się pani maluje, bardzo proszę.
Tak, e, moment. Lusterko.
Pani się maluje, ten przeszkadza na tej fifulce. A czy przy y, malowaniu jaj również przeszkadzają pani?
Zdarza się tak. E, miałam bardzo e, przyjemnych towarzyszy malowania jaja, tak. To byli przede wszystkim ochrona. Mój serdeczny znajomy Wojtek, którego e, pozdrawiam oczywiście, bo to on pomagał mi troszeczkę e, technicznie, mój tato też pomagał mi technicznie, także e, bez męskiej ręki nie byłoby po prostu efektu.
Ale jak pani maluje takie duże jajo? Drabina, rusztowanie?
Tak, to przede wszystkim jest drabina e, jako taki element podstawowy, ale też e, kocyk, który, pod który trzeba się, e, po, ponieważ pod jajo trzeba się troszeczkę też wsunąć i troszeczkę tego wzoru nałożyć od spodu.
Mhm. Fajnie, dziękuję bardzo.
Jestem wdzięczny gospodarzom tego miejsca za to, że wyrazili zgodę na to, aby w takim prestiżowym, jakby jednak i ważnym miejscu ta kroszonka się pojawiła. Dzięki temu ona będzie widoczna na pewno dla każdego, który przyjeżdża i wyjeżdża z Opola.
Dziesięć takich kroszonek, a czy pamiętasz, w jakich miejscach one już stoją?
No, musiałbym się głęboko zastanowić, ale bym wymienił te miejscowości. Generalnie my, to nie jest przypadek, gdzie te kroszonki są postawione. Rozpoczęliśmy od tych miejsc, które są najbardziej, jak gdyby słowo zasłużone nie jest odpowiednie, ale miejsc, gminy, w których mieszka najwięcej aktywnych twórców ludowych, które, którzy te kroszonki wykonują. Stąd no, trudno tutaj nie wymienić Gogolina jako jednego z pierwszych miejsc, gdzie ta kroszonka się została ustawiona, również Łomiany, Kolonowskie, wówczas Tarnów Opolski to jest zeszły rok dopiero, także kolejna odsłona naszych działań, podobnie zresztą jak Otmice leżące po sąsiedzku.
I zapewne Tarnów Opolski.
W tym roku również planujemy, oprócz tej kroszonki na dworcu głównym w Opolu, planujemy ustawienie kolejnych trzech kroszonek w kolejnych miejscowościach województwa opolskiego. Tym, tym samym staniemy się w Polsce bardzo wyjątkowym regionem, gdzie, który, który to region chwali się tym swoim dziedzictwem kulturowym, ustawiając właśnie takie pomniki yy, kroszonek opolskich.
Nie obawiacie się, że ktoś powie, jaja sobie robią?
Yy, Zdecydowanie nie. Yy, Nie wiem jakim trafem, ale trafi, znaczy, yy, dos, do, dostaliśmy do muzeum, ktoś nam przesłał jakieś takie zestawienie w formie takiego prezentacji PowerPointa yy, różnych kroszonek postawionych w różnych miejscach na świecie, bo nie jesteśmy tutaj wyjątkiem, ale jednak jesteśmy wyjątkiem, jeśli chodzi o systematyczność i ilość. Bo owszem, największa kroszonka, jeżeli tak można powiedzieć, to oczywiście stoi w Kołomyi, bo to jest cały budynek Muzeum Pisanki w Kołomyi w kształcie właśnie kroszonki. Oprócz tego przed samym budynkiem stoją takie mniejsze mniejsze formy pisankarskie. Natomiast nigdzie nie ma tej liczby kroszonek i ustawionych właśnie z jednej strony w uznaniu dla mieszkańców tych miejscowości, którzy te kroszonki wykonują, a z drugiej strony w uznaniu w ogóle dla szacunku dla tradycji tego regionu.
Ten nasz region to rzeczywiście tradycja kroszonkarska. No tutaj robimy taki happening stricte przed jarmarkiem wielkanocnym, który od wielu, wielu lat cieszy się dużym, dużą otwartością i też korzystają z tego wszyscy mieszkańcy województwa opolskiego, Muzeum Wsi Opolskiej. Więc tym samym tym happeningiem będziemy zapraszać na ten jarmark. Oczywiście zrobi to członek zarządu odpowiedzialny za kulturę, ponieważ wspiera tą tradycję kroszonkarską i też wspieramy właśnie Muzeum Wsi Opolskiej w to, żeby kultywować tą tradycję. Jak również no, marzy nam się, ponieważ jest to na liście niematerialnego dziedzictwa w naszej krajowej, ale marzy nam się wpisanie w końcu na listę niematerialnego dziedzictwa, ale UNESCO. I to by był drugi wpis wtedy po wpisie dywanów kwietnych, który został w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, bodajże chyba dziewiątego grudnia, ustanowiony w Paryżu właśnie tym, tą tradycją wpisaną na listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO. A za tym idzie wielka promocja oczywiście, nie muszę Państwu mówić, jeżeli takie właśnie rzeczy są wpisywane na tą listę. W związku z powyższym ten happening, mam nadzieję, też wszystkim turystom pokaże właśnie, jakie tradycje ma województwo opolskie, czym, czym, czym jesteśmy tak naprawdę, że jesteśmy tą wielokulturowością. No i mam nadzieję, że Państwa będzie cieszyć to jajo przez najbliższe trzy miesiące tutaj na dworcu. Później zobaczymy, jakie losy, czy będziemy go przynosić, ale mam nadzieję, że w ten obraz najbliższych trzech miesięcy się tutaj zmieści.
Poza tym fajnie, że to się odbywa na dworcu, na którym mało jest imprez tego typu, różnego rodzaju kulturalnych, a dworzec jest piękny, odnowiony i zasługuje na to, żeby go promować, Same, sam dworzec.
Ja tak naprawdę chciałabym podziękować bardzo serdecznie tutaj pani kierownik dworca, pani Monice Cisieckiej, która jest bardzo taka ukulturalniona. To jest drugi taki event performance, bo ja tylko przypomnę Państwu, z inicjatywy Zarządu Województwa Opolskiego oddaliśmy dwa pociągi artystyczne, które jeżdżą po naszym województwie opolskim i wożą naszych, naszych mieszkańców. To jest pociąg Teatru Jana Kochanowskiego i tam jest cała oferta związana z tą instytucją, jak również filharmoniczny. No i tego typu przedsięwzięcie chyba było blisko pięć lat temu tutaj właśnie też na dworcu. To jest druga taka nasza inicjatywa. Oprócz tego pani Monika bardzo często właśnie pilnuje takich wystaw czasowych, które nasze instytucje gdzieś też tutaj Przedstawiają na dworcu, więc z tego tytułu i z tego miejsca też bardzo serdecznie dziękuję organizatorom. No a Państwa zapraszam na tego typu przedsięwzięcia w najbliższym czasie. Być może jeszcze coś zorganizujemy z panią Michą wspólnie tutaj na, na tym dworcu.
Od paru lat pokazujemy to dziedzictwo niematerialne Śląska Opolskiego nie tylko mieszkańcom regionu, przypominamy, jak ważna jest kroszonka na Opolszczyźnie, ale również wychodzimy do osób przyjezdnych, wychodzimy do turystów. Od dzisiaj kolejna kroszonka stanie tutaj w dworcu, w centralnym punkcie, gdzie nie tylko Opolanie dojeżdżają do stolicy regionu, ale również turyści, aby mogli się zatrzymać, troszkę zaciekawić tym, czym ta kroszonka jest. Ona jest też w takim systemie, gdzie dostosowana do osób słabowidzących, do osób niedosłyszących, więc również oni będą mogli poznać historię tej kroszonki i tego wpisu również, bo dzięki staraniom naszym ludowym twórcom kroszonka jest wpisana na listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego. Nikt nam tej kroszonki już tutaj z Opolszczyzny nie zabierze, a jesteśmy w wyjątkowym czasie przed dzień Świąt Wielkanocnych, więc dodatkowy symbol jajka jest tam jakże bliski.
Czy będzie można tę kroszonkę dotykać, czy e, będzie oddzielona takimi barierkami albo sznurami?
Będzie można ją dotykać, ale nie będzie można tam skrobać dodatkowego wzorku.
Mhm.
Proszę się nie podpisywać, nie dorysowywać ptaszków, skrzydełek. Ona jest wymalowana przez twórców ludowych. To nie jest przypadkowy wzór, to nie jest wzór jakiś mechaniczny. Ona jest zrobiona w takiej już sztukaterii, jak jest zrobione najmniejsze jajko, te, które podziwiamy na wszelkich rodzaju warsztatach, czy te, które sami malujemy lub skrobiemy, bo w zależności czy to jest kroszonka, czy pisanka we własnych domach.
A tam sami.
Już prawie dwadzieścia siedem lat. Zaczęłam jako małe dziecko. Kroszonek uczyła mnie moja sąsiadka Irena Kozub i ciocia Elżbieta Świerc. No i w zasadzie później już poszło gładko, ponieważ opanowanie techniki zaowocowało tym, że zaczęłam startować w
Szczęście dla nas, szczęście dlatego, że bardzo wiele osób tę kroszonkę zobaczy, bardzo wiele osób przeczyta o tym, dlaczego ona jest tutaj ustawiona i cóż ona oznacza. Chyba podkreślę jeszcze raz ten fakt, że ta, ten, ten praktycznie model kroszonki jest takim prawdziwym pomnikiem naszej śląskiej tradycji. Dobre działanie potwierdzające znaczenie kroszonki opolskiej w naszym codziennym życiu mieszkańców naszego regionu.
Teraz ciągniemy do przodu, żeby ta... Pani Agnieszka zapomniała tylko o jednym. Chyba się podpisać, czy się pani podpisała.
Kurwa, to jeszcze mokre, dobra? Nie wyschło.
Panie Leszku, podpowiedź. Ta pani zrobiła znaczek pocztowy z kroszonką. I to jest takie.
Dawno, dawno temu.
A teraz zrobiła jajo na trzy metry.
Wszyscy już o nim zapomnieli, oprócz pana Krzysztofa.
Specjalnie, specjalnie właśnie na każde święta wyjeżdża ten znaczek i wisi u mnie w biurze. Bo jest kroszonka.
Tak, mam dwóch seniorów.